Rozwiązania energooszczędne w domu mogą prowadzić do większej samowystarczalności, co oznacza, że dom jest w stanie samodzielnie zaspokajać większość swoich potrzeb energetycznych. Taki dom minimalizuje zależność od zewnętrznych dostawców energii, a więc od cen energii, jest w stanie produkować energię na własne potrzeby. Nie oznacza to jednak, że jest odcięty od sieci i musi liczyć tylko na własne źródło energii. Samowystarczalność w domu energooszczędnym osiąga się poprzez kombinację różnych technologii i rozwiązań. Kluczowym elementem jest efektywne zarządzanie energią. Oto co może w tym pomóc. Izolacja i szczelność. Dobrze zaizolowane ściany, dach i podłogi oraz szczelne okna i drzwi zmniejszają straty ciepła, co z kolei zmniejsza zapotrzebowanie na energię do ogrzewania i chłodzenia. Systemy wentylacji z odzyskiem ciepła to z kolei systemy, które pozwalają na wymianę powietrza w domu, jednocześnie odzyskując ciepło z powietrza wywiewanego, co redukuje stratę energii. Moduły fotowoltaiczne. Instalacja modułów fotowoltaicznych pozwala na produkcję energii elektrycznej ze słońca. W połączeniu z systemem magazynowania energii dom może przechowywać nadwyżki energii na czas, gdy produkcja jest niższa, na przykład w nocy. Inne rozwiązanie to pompy ciepła. Urządzenia te transportują energię z powietrza, wody lub gruntu do budynku na cele ogrzewania lub chłodzenia. Są bardziej efektywne niż tradycyjne systemy ogrzewania, ponieważ wykorzystują odnawialne źródła energii. Ponadto pamiętajmy o stosowaniu energooszczędnych urządzeń. Używanie sprzętu klasy A plus plus oraz oświetlenie typu L E D znacząco zmniejsza zużycie energii elektrycznej w domu. Aby dom osiągnął samowystarczalność, nie wystarczy tylko zainstalować nowoczesne urządzenia. Konieczne jest również odpowiednie zaplanowanie i zarządzanie energią. Kluczowe jest monitorowanie zużycia energii oraz optymalizacja wykorzystania dostępnych zasobów. W osiągnięciu sukcesu nie bez znaczenia jest też świadome użytkowanie budynku, jak i poszczególnych jego elementów. Sama pompa ciepła, moduły fotowoltaiczne czy magazyny energii mogą nie wystarczyć. Trzeba też umieć z nich odpowiednio korzystać, bo sama technologia nie zapewni nam niskich rachunków za prąd. Większa samowystarczalność w domu energooszczędnym oznacza zdolność do samodzielnej produkcji i zarządzania energią, co zmniejsza zależność od zewnętrznych źródeł. Taki dom może być bardziej niezależny i efektywnie wykorzystywać dostępne zasoby.